Małe Miasto jest to program, który powstał kilka lat temu w Fundacji w Banku Gospodarstwa Krajowego. Chcieliśmy przede wszystkim nauczyć dzieci zasad przedsiębiorczości i trochę tego, jak funkcjonuje dorosłe życie. Że się zarabia, wydaje i oszczędza pieniądze. I stąd właśnie pomysł. Dzierżoniów jest to zakończenie naszej czwartej edycji tego programu, który jest realizowany właściwie od 2018 roku.
Klucz do małego miasta Dzierżoniów komu zostanie dzisiaj przekazany?
No oczywiście dzieciakom, młodzieży, która będzie brała udział w tym projekcie. No, projekt taki charakterystyczny, bo nie jest takich projektów wiele, natomiast uznaliśmy, że chcemy właśnie w tym trudnym czasie, kiedy wychodzimy z pandemii również, kiedy dzieci wróciły do szkół, zaproponować im jakąś formę, inną formę nauki. Tutaj przy wsparciu Fundacji Banku Gospodarstwa Krajowego i przedsiębiorców dzierżoniowskich udało nam się zbilansować, zbudżetować to działanie, gdzie 100 uczniów z 4 szkół podstawowych jest uczestnikami takiego projektu, a projekt ogólnie rzecz mówiąc ma na celu nauczenie młodych ludzi ekonomii.
Jesteśmy bankiem, który przede wszystkim współpracuje z samorządami i właśnie finansuje różnego rodzaju inwestycje przede wszystkim. Dbamy o społeczno-gospodarczy rozwój Polski. Natomiast właśnie dzięki fundacjom, które działają w ramach Banku BGK, między innymi Fundacji BGK, właśnie staramy się tak od tej strony społecznej również właśnie wspierać lokalne społeczności. I to jest nasza rola.
To 5 dni, czyli od poniedziałku do piątku, po kilka godzin właśnie tutaj w Ośrodku Kultury w Dzierżoniowie będą młodzieńcy i dziewczyny i chłopcy przebywali. Jak widać, jest grupa wolontariuszy, każda z grup będzie zaopiekowana właśnie starszymi uczniami ze szkół średnich i mnóstwo takich działań z życia codziennego. Będą sklepiki, będzie waluta pod nazwą Dzierżon. Każda z grup, każdy z uczniów będzie taką walutą dysponował i po prostu ma przez te 5 dni wszystko robić tak, żeby jak najlepszy wynik ekonomiczny uzyskać na końcu. Na końcu ta grupa, która zwycięży, otrzyma do zadysponowania kwotę już taką rzeczywistą 10 tysięcy złotych. Z tych pieniędzy w ramach takiego mini budżetu obywatelskiego to, co dzieci wskażą, będziemy wykonywać na terenie szkoły czy jakiegoś parku w Dzierżoniowie.
Dzierżoniów jest to 14. projekt. Tak więc jest to nasze 14. miasto, gdzie zawitała Fundacja i Bank Gospodarstwa Krajowego. Wszystko zależy od stowarzyszenia i od fundacji, które gdzieś tam lokalnie organizuje ten projekt, bo to one zgłaszają się do nas po ogłoszeniu konkursu grantowego przez naszą fundację i zwyciężają te najlepsze projekty.
To jest chyba potrzeba chwili. Tutaj mam oczywiście Szkołę Ekonomiczną w Dzierżoniowie, która kształci te kadry, ale nasz Wydział Rozwoju Miasta oczywiście Monitorując różnego rodzaju środki finansowe, które można pozyskać na takie działania już nieinwestycyjne, a miękkie, natrafiliśmy właśnie na Fundację Banku Gospodarstwa Krajowego. No uznaliśmy, że to jest na tyle ważne, żeby właśnie ludziom młodym, tym dzieciom z podstawówek wpajać od początku ich życia takiego coraz bardziej dorosłego, jak należy gospodarować, jak należy finansami się zajmować, tak żeby po prostu ten wynik finansowy, te oszczędności były jak najlepsze, żeby nie zjadać wszystkiego. A pokusy będą wielkie, bo w tym projekcie na przykład będzie sklepik pokus, w którym będzie można zakupić za te dzierżonie znakomite produkty, czy to cukiernicze, oczywiście wszystko zdrowe jest, tak, czy owoce, natomiast to już obniża budżet i później ten wynik będzie pogorszony. Również dzieci będą płaciły podatki w dzierżonach, także tutaj naprawdę wiele karkołomnych działań, rzeczy i potrzeba podejmowania jak najlepszych decyzji spowoduje, kto jest tym mistrzem ekonomii w Dzierżoniowie, która ze szkół.
Wszystkie projekty udały się naprawdę wspaniale. Za każdym razem, gdy kończymy taki projekt, dla dzieci jest to wielka szkoda, że trwa to tylko tydzień i że tak szybko ten czas zleciał. Jest to czas świetnej zabawy, ale też przede wszystkim nauki. Tego, jak zarabia się pieniądze, że należy przychodzić codziennie do pracy. Dzieci oddają też w czasie projektu pieniądze do banku, oszczędzają, zakładają lokaty, a następnie ostatniego dnia dokonują zakupów w sklepie marzeń.
Ta edycja, oczywiście tutaj, jeżeli to będzie strzał w dziesiątkę, przekonany jestem, że tak będzie, bo pracujemy nad tym dosyć dużo. Tutaj bardzo dziękuję Wydziałowi Rozwoju Miasta, paniom i panom, którzy tym projektem się zajmują. 2 czy 3 razy były takie spotkania organizacyjne. Zobaczyłem, jakie atrakcje tutaj będą. Na pewno to będzie bardzo fajnie odebrane przez dzieci. Na pewno będziemy starali się pozyskiwać te środki znów dalej, czy to z fundacji różnego rodzaju krajowych, ale też nasi przedsiębiorcy dzierżoniowscy fajnie odpowiedzieli na zaproszenie i w dużej grupie też wspierają, współfinansują ten projekt. No oczywiście też nie będziemy szczędzili środków z budżetu miasta, jeżeli uznamy, że te projekty powinny być realizowane i przynoszą duże efekty, a na pewno tak będzie.